Jest już jakiś czas po wyborach, ich wynik jest już w zasadzie przesądzony. To nawet nie w zasadzie, tylko przesądzony. No i Donald Trump w dalszym ciągu kwestionuje wynik wyborów i usiłuje w tej sprawie prowadzić rozmaite prawne i polityczne działania. I jak słucham komentarzy na ten temat z polskich mediów, to no w zasadzie komentatorzy nie mogą wyjść ze zdziwienia, o co, o co właściwie Trumpowi chodzi. Przecież musi rozumieć, że rezultatu nie da się odwrócić i, i nawet jeśli jakieś, któreś z tych jego pozwów jakimś cudem były rozstrzygnięte na, na jego stronę, to i tak to nie, nie wpłynie na wynik elektorski. Czy Trump robi to, żeby sobie zapewnić jakieś, jakąś polityczną bazę, czy chce brać udział w wyborach za cztery lata? No, w czym, co jest tu na rzeczy? No otóż <clears throat> sytuacja jest w sumie dosyć prosta. Donald Trump, jak to on ma w swoim zwyczaju, wkłada rękę do cudzej kieszeni. I w tym momencie trafił na znakomitą sposobność, żeby orżnąć kolejną grupę, tym razem swoich wiernych wyborców. Ponieważ podtrzymując te złudzenia i te, i tę, i tę fikcję o, o tym, że jakoby wybory nie zostały przesądzone, apeluje o, o fundusze na rzecz prowadzenia akcji prawnych, pozwów i, i tak dalej, i dochodzeń. Te fundusze wpływają na rozmaite konta i większość z nich pójdzie do prywatnej kieszeni Donalda Trumpa w taki czy inny sposób, czy też do kompanii, którymi on zarządza. Jakiś, jakaś tam część być może zostanie rzeczywiście użyta do, do sporządzenia wniosków prawnych, które jak na razie sądy masowo wyrzucają do, do kubła, bo te wnioski nawet no, nie są sporządzone poprawnie z powodów takich całkowicie podstawowych wymogów formalnych. No ale mniejsza o to. Tak więc Trump znalazł znakomitą okazję, żeby się wzbogacić i, i dla niego oczywiście jest to nieistotne, że, że katastrofalne skutki, jakie jego działania mają dla sytuacji społecznej, politycznej, dla systemu politycznego w Stanach, dla w ogóle samego, samej idei demokracji, no to, to jest oczywiście bez większego znaczenia.
Ten pomysł, że Trump będzie za cztery lata startował w wyborach, to można włożyć między bajki, bo to, to jest człowiek, który nie potrafi się nawet przygotować do, do spotkania, żeby przeczytać jakieś materiały na ten temat. Nie, nie potrafi nawet przeczytać przemówienia, które ma wygłosić, żeby się zapoznać ze słowami trudnymi do wymówienia i potem jąka się i bąka. Więc sama myśl, że ten człowiek miałby przez cztery lata pracować na rzecz czegoś, co, co właśnie w odległej przyszłości miałoby nastąpić, to, to jest w ogóle no, raczej nierealne. No ale, ale ile szkody w międzyczasie zrobi, to oczywiście dopiero będzie to widoczne. I Trump w tej chwili trzyma w żelaznym uścisku Partię Republikańską, co jest aż, no, budzi naprawdę pożałowanie, ponieważ mało, bardzo niewielu republikanów otwarcie krytykuje jego działania, czy, czy też domaga się od niego ustąpienia. Dlaczego tak się dzieje? No nie dlatego, że ci republikanie się boją Trumpa jako, jako kogoś, kto, kto im może bezpośrednio w taki czy inny sposób zaszkodzić, ale republikanie są, boją się swoich partyjnych dołów. A te partyjne doły są przez Trumpa motywowane. To są ludzie, którzy w niego święcie wierzą, to są ludzie, którzy go wspierają, to są ludzie, którzy są przepełnieni zachwytem dla drogiego przywódcy. I teraz republikanie, którzy będą Trumpa krytykować, narażają się na to, że w tak zwanych prawyborach, czyli w wewnątrzpartyjnych wyborach wyłaniających kandydata, który ma startować w wyborach na do miejsce stanowego reprezentanta na przykład, no w tych prawyborach oni przepadną. I to jest tak mniej więcej jak jazda na tygrysie. No dopóki się siedzi na jego grzbiecie i się mocno trzyma skóry, no to jeszcze jakoś można, prawda, trwać, jechać, ale jak się spadnie, to się będzie pożartym. No więc oni w tej chwili już jadą na tygrysie i nie bardzo mają jak zsiąść.
I tu niestety jest, jest, no objawia się ta, ta smutna prawda. Partia Republikańska przez ostatnie parę dziesiątków lat promowała postawy egoistyczne, postawy antyimigranckie, postawy rasistowskie w sposób otwarty czy zawoalowany, postawy takie no często po prostu czarnosecinne. No i, i w tej chwili, po tych paru dziesiątków lat, wyhodowali sobie populację wyborców, którzy no, posuwają się w swoich stwierdzeniach, działaniach i zapatrywaniach często dalej, niż by sobie ktoś, kto, kto ma odrobinę przytomności politycznej, by sobie życzył. Ale to się już wymknęło spod kontroli. No, to już jest żywioł, nad którym oni nie panują. Czy Partia Republikańska ma jakąś przyszłość? No, ich sukces wyborczy zasadza się na machinacjach wyborczych, takich jak uniemożliwianie czy odbieranie ludziom możliwości głosowania, utrudnianie udziału w wyborach, manipulacje przy listach wyborczych, skreślanie ludzi z list wyborczych, tego rodzaju manewry. No i dzięki temu są w stanie wygrywać, ale, ale jest to, są to działania, które no, mają swoją granicę, jak to pokazały ostatnio wyniki na przykład w Georgii. Przy mobilizacji ze strony demokratycznej republikanie wybory przegrywają, ponieważ są mniejszością. I jeśli w ciągu najbliższych paru lat Partia Demokratyczna zdoła się na tyle przeistoczyć, że, że zacznie rzeczywiście wspierać postawy obywatelskie, prospołeczne i, i progresywne i będzie się w stanie przebić do, ze swoimi ideałami do szerszej publiczności, no to republikanie będą stroną przegraną. Ale to, to nie tylko republikanie muszą przetrwać jako partia, ale również demokraci y, musieliby no, jak gdyby pozostać Zgodnie z dotychczasową tradycją jako taka partia raczej mało, mało mobilna, mało, mało zdolna do, do energicznego działania. Mam nadzieję, że tak nie będzie i że to, co będziemy obserwować, to jest degrengolada Partii Republikańskiej, być może jej upadek i przeistoczenie się w jakąś sensowną i rozumną partię konserwatywną, której społeczeństwo potrzebuje. No i, ale to by z kolei wymagało rewizji systemu większościowego wyborczego, tak żeby taka mniejsza partia miała jakieś polityczne szanse, a to z kolei jest zupełnie inny problem. No ale na razie jest jak jest, czyli Trump trzyma w garści republikanów poprzez swoich oddanych wyborców i prawdopodobnie przez jeszcze jakiś czas będzie podnosił dużo, będzie robił dużo hałasu na, na rozmaite tematy, przynosząc oczywiście sporo szkód i, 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 no i być może nawet groźniejszych konsekwencji. Są ludzie, którzy w tej chwili otrzymują groźby śmierci. Rozmaici urzędnicy wyborczy w Stanach, gdzie, gdzie Trump przegrał, zwłaszcza tam, gdzie, gdzie miał jakieś szanse na, na zwycięstwo. No i to jest już sytuacja bardzo naprawdę, bardzo groźna i bardzo ponura. Miejmy nadzieję, że, że jednak jego zwolennicy poprzestaną na gromkich okrzykach. No, zobaczymy. Do usłyszenia.